Hejda.
Hejda.
E, Trzecie miejsce na PACE, świetny wynik, gratuluję. Jesteście zaskoczeni?
Przede wszystkim zaskoczeni. Przede wszystkim zaskoczeni, potem przychodzi rozum.
Ewoluuje właściwie chyba od pięciu lat, więc to są, to są żmudne godziny pracy po nocach, ślęczenie nad tekstami, choreografią i muzyką, więc to faktycznie zajęło nam więc sporo czasu, żeby dotrzeć do takiego poziomu, jaki reprezentujemy obecnie.
Proszę Państwa, tutaj właśnie na tym instrumencie grał Dur, Dur, brawo dla Dur, jo. <laughs> Dur jak był mały, to, to poszedł na plażę i tam spotkał takie coś, co się nazywa po szwedzku foka. Ja nie wiem, jak to się po polsku nazywa. I on zobaczył to foka i żeby ją tak przywołał, bo się zakochał głupi, to zrobił tak o. I jak on tak robił, to ta foka przychodziła. Jemu tak zostało, dlatego daliśmy mu taki inny instrument, co się nazywa akordeon, ale on tego teraz nie ma, bez sensu kompletnie. A to jest Stefan, brawo dla Stefan, jo. <laughs> I o Stefanie nic nie wiadomo.
Bo ja umiem po szwedzku. Dur umie na, na akordeonie, a, a, a Stefan umie na, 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 na kluczach, na gitarze i na, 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 na czym ty jeszcze umie? Na, na bezpiecznych talerzach umie grać.
Tutaj muszelka, muszelka była też.
No, Dur jeszcze też na muszelce umie grać i, i, i był taki, taki moment, była taka, taka konfiguracja Merkurego, Wenus i, i Gwiazdy Wschodu i, i to, to był ten moment, gdzie, gdzie, gdzie się te trzy takie umiejętności spotkały i, i wyszliśmy na scenę i się okazało, że, że Svenson Band będzie mógł grać. W Malmö, w Sztokholmie, w Inglefordu, w Schweizie i gdzie jeszcze, chyba gdzieś pod Berlinem kiedyś zajechaliśmy. A tak naprawdę e, powstaliśmy w klubie Gęba w Zielonej Górze i tam, e, tam generalnie graliśmy, bo nasz rozgłos sięgał tylko tam, gdzie, gdzie ktokolwiek nas widział, ktokolwiek słyszał, więc tylko w tym rejonie sobie graliśmy i robiliśmy to hobbystycznie, a nie po to, żeby się gdzieś tam pokazywać.
Samo wyszło. Samo wyszło. Nie dodać, nic ująć.
Samo wyszło.
Samo wyszło. Samo wyszło.
Skąd ta fascynacja Szwecją w ogóle? Macie jakieś korzenie szwedzkie może?
Meble z Ikei.
Nic więcej?
No jedynie meble, bo nawet w Zielonej nie ma Ikei, więc kasetę Abby mamy.
I, kas i kasetę Abby mam.
Umiecie mówić po szwedzku? Chyba nie.
Nie wierzą nam.
Umiemy.
Oczywiście.
Uczyliście się ze słownika, czy jak to wyglądało?
Ulotek.
Jakieś z ulotek Ikei?
Ikei, ulotek.
Ja jestem Ölöf, a, a Öl to znaczy piwo, więc to już wczoraj się nauczyliśmy w Krakowie na rynku właśnie od jednej pani. A to już prawdę mówimy teraz.
Zapytaj fryzjera, fryzjera, fryzjera. O, Stefan Solo!
A sami zaprojektowaliście swoje stroje?
Tak, tak, to, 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 to.
To się działo niezależnie od nas.
Tak. Te z przeceny za dwa złote całe.
Mhm. Nie no, każda piosenka jest o czymś innym. Jedna jest piosenka o ptaku, jest piosenka o emocjach, o...
Kultura, ponieważ kultura szwedzka jest dość, dość e, bogata, więc dlatego obejmuje różne nurty w tym momencie, dlatego ten, ten nasza, nasz program jest zróżnicowany i obejmuje, tak chcemy jakby dotknąć wszystkich aspektów takich kulturalnych i różnych problemów i społecznych, i kulturalnych, filozoficznych, więc to tak, tak.
Bogata.
Bardzo podkreślacie konflikt z Norwegią.
Bo o Norwegii trudno powiedzieć coś, coś, coś miłego. Nawet jest taki dowcip, który mówi, że czym się różni Szwed od Norwega, no, czy, czy Szwecja od Norwegii, no bo Norwegowie mają dobrych sąsiadów.
A czym zajmujecie się na co dzień, kiedy nie występujecie? Jeżeli można wiedzieć.
Polowanie na foki.
<laughs> Kolega pracuje dla rządu, ja pracuję dla oświaty, a kolega pracuje dla ziemi. Nie możemy więcej powiedzieć.
Dobrze.
Svenson.
Rande Svenson, Rande Svenson Band. Svenson, Rande Svenson, Rande Svenson Band. Para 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 pi, pa pa para pom, pa pa para pom.
Ja, så går det på P H, der vi på E K, på fyra de ekabaret, de Dörr, Steffen und Olaf Svenson.
Jo. Hejda?
Hejda!
Hejda.
I jeszcze dużo osób nas nie widziało. I mam, mam nadzieję, że zobaczy.